Mam tutaj przed sobą trzy podstawowe koszyki do metody marki Cresta. Ten tutaj jest to klasyczny koszyczek do zakładania na żyłkę przelotową. Pasuje do foremki dwuczęściowej Cresta. Ten tutaj koszyczek służy do łowienia tylko i wyłącznie na pelet. Ja go nazywam szufelką, dlatego że bierze go jak szufelkę do pojemnika z peletem, cyk, wciska przynętę, lekko ubija i już. Ten z kolei koszyczek, o, tak wygląda jego pozycja robocza. Jest to koszyczek typu Easy Fill, przeznaczony do bardzo szybkiego napełniania bez użycia foremki. Nabieramy, wciskamy, zarzucamy. Ok, koszyczki są różne, ale są zaopatrzone w system szybkiej wymiany koszyczków. Najpierw sobie przytnę żyłkę, żeby była prosta na końcu. Przekładam ją przez rurkę. Teraz najzwyklejszy krętlik wiążemy. Prowizoryczny węzełek. Obcinamy wąs. Mamy już w tym momencie nasz prowizoryczny zestawik. I teraz chciałbym, powiedzmy, zmienić ten koszyczek na ten. Normalnie powinienem odciąć krętlik, przesnuć żyłkę i jeszcze raz zawiązać krętlik. Tutaj nie ma takiej potrzeby. Najpierw należy obrócić rurkę, żeby zwolnić jej blokadę. I teraz zauważcie, gdy tylko wyciągam rurkę, to żyłka już bez problemu przechodzi przez dolny otwór. Mamy rurkę wyciągniętą. Razem z naszym krętlikiem jest tak. Przekładamy ją tutaj od góry. Przekładamy krętlik i haczyk z przyponem, który już tutaj sobie ewentualnie dowiążemy. Tutaj wykonujemy taki sam manewr, czyli przekręcamy, wyciągamy. Rureczka będzie nam niepotrzebna. I teraz wykonujemy manewr mocowania naszej rurki z krętlikiem na korpusie koszyczka. Wykonujemy te same czynności, tylko w odwrotnej kolejności. Wkładamy tutaj nasz przypon włosowy, potem krętlik przez kwadratowy otwór w dole koszyczka, rurkę również przez ten sam otwór. Żyłka, jak widzicie, bez problemu przyjdzie tutaj przez swój rowek. I teraz wkładamy rureczkę przynależne jej gniazdo do końca. Przekręcamy tak, żeby blokada zaskoczyła. I już w tym momencie rurki nie wyjmę. Żeby ją wyjąć, musiałbym jeszcze raz przekręcić blokadę, jeszcze raz wyjąć wszystko i już. O, ale w tym momencie mamy zamontowany koszyczek. Moim zdaniem jest to bardzo dobre rozwiązanie dla kogoś, komu jest do łowienia potrzebna szybka wymiana koszyczków. Jeżeli nie na inny typ, to chociażby na inną gramaturę. Na przykład jeżeli zerwie się wiatr, mogą być potrzebne cięższe koszyczki. Albo na odwrót. Chcemy łowić blisko brzegu na płytkiej wodzie, zamieniamy cięższy koszyczek na e, lżejszy. Nic nie trzeba przecinać, przewiązywać, odwiązywać. Wystarczy kilka ruchów, cyk, cyk i mamy zestaw gotowy do łowienia na nowo. Ciekawe, jaka to ryba będzie. Patrzcie, jak coś większego, bo ładnie jak wędka się ugina. Także Robercie, bym Cię poprosił o podebranie.
Już idę z podbierakiem, już biegnę.
Dajemy go, dajemy, ho, ho, ho.
Zobacz, gdzie poszedł, patrz.
Na wędkę.
Mocna ryba.
Patrzcie, jak pięknie, pięknie po prostu.
Niżej szczytówkę, bo...
A już do pierwszej przelotki wyprowadzającej się gnie.
Niżej szczytowa. Bo jest w drugich, w całych zestawach, zobacz.
Och, pod żyłki poszła.
Dawaj, podbieramy. Ładny. Chodź, o, nie mogę. O, dobrze, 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 dobrze.
Ha, ha, ha.
Sprytny, ale duży podbierak.
Twardzie. Jest, ha.
Długi dał radę. O, Marcin, bardzo ładny.
No to pięknie ci dziękuję. Piątka.
Piękny karp. Piękny.
Dobra, włożymy wędkę. O, ale karasisko. Opasła. Pewnie samica. Piękny karaś. Nie będziemy go długo męczyć. Patrzcie, jak widać. Wziął na Insect Pellet Select od Sila. W koszyczku widać wyraźnie również resztki peletu do metody tej samej firmy. No dobrze, odhaczamy rybeńkę. O, i rybka odhaczamy do wody, żeby się nie plątało. I już. O, jaka piękna, brzuchata samica. No to wypuszczamy mańka. I ci się rozmnażaj. <laughs>